Widać geneza tego to tworem, tutaj otworem, otworem własnej jaźni. Tutaj wyobraź sobie można ten obraz od lat. Tutaj podot taki strzał. Tak, po prostu geneza, geneza tutaj, że to musi wersja. Masz to wszystko i dopiera presja, tutaj kwestia. Kwestia dobra, jak się porwać, to i dobrać. Dobrać i to lepsze, wychodzi to głębsze. Głębsze mam wyznanie, bo to tutaj mam to i to dociska. Dociska mnie to, bo to jest branie, branie, wzięcie, mam pojęcie święte, tutaj święcie. Jestem przekonany, byłem dziś i jestem tutaj, mamy, tutaj czego masz. Tutaj geneza, tu z czego się wynosi, taka polega tutaj teza, że to wersja jest to głębsza, tutaj, że to wszystko, niczym wielki pręta, tutaj wszystko, może se upiększać, ale jak wychodzi taki polot, tutaj prawda w oczy, tutaj korzy kole, tutaj, że to bardziej niż to od pokoleń, stać, możesz przestać chwilę, albo tutaj, że to wersja jest na tyle. Tutaj geneza wychodzi taka po prostu wersja. Mam to przesmak, przedsmak tego, że to prędzej, mam to więcej i to moralność, a nie ich brak, że to wartości, że to bardziej to brak, brak. Może ci osoby, może mi przykro, a może tutaj nie dla ozdoby, że podobny tutaj ideałów nie ma, że to neutralem nie wart, nie wart twego, nie wart czego, nie wart tutaj, że to nie wart, na mnie, że to przebacz, nie wart przebacz Boże, że to nie to dojrzeć, że to jest to korzeń, że to jest to spojrzeć, tutaj sobie w oczy, tutaj szczerze, że to jak, po prostu geneza i się zbierze, tutaj co zabierze, jak przeciąga, tutaj te geny właśnie, no, tutaj kolebka wychodzi, potencjał właśnie i wersja, ma nie brak, tutaj nie brak, nie brak ni zawzięcia, jest poezja, tak mnie wkręca. Po prostu ta wersja, robię tą poezję, tak to wkręcam się w genezę i mam taką kwestię, tak to dopiera, dopiera tu wydarzeń, tutaj, że to natłok, natłok i to ciśnie, ciśnie, wycisnąć tutaj, jak wycisnęło życie, tutaj masz, odcisk, masz, wybija się to skutek i przerywane, to jest geneza, drubie. Tutaj się w dubie pamięć ma przesłania i to po prostu, że geneza jest moim wiem tutaj, że to pokoleniem. Bo prawda jest zawsze moim natchnieniem.
Wypróbuj nowe Always.